Obowiązująca stawka 40 zł wprowadzona została w lipcu 2024 roku. Za brak segregacji wałczanie płacili 80 zł. Burmistrz Wałcza tłumaczył, że podniesienie stawki spowodowane jest wzrostem inflacji, płacy minimalnej oraz kosztami życia.
Koszty funkcjonowania firm usługowych również wzrosły, stąd w nowej ofercie, aby zbilansować opłaty, co jest na nas nałożony obowiązek bilansowania opłat wydawanych z jednej strony na umowę, a z drugiej strony pobieranych od mieszkańców.
Przeciw podwyżkom opłat za wywóz śmieci była radna Bogusława Towalewska.
To jest dla radnych trudny temat, ponieważ oprócz wzrostu podatków wzrastają także opłaty. No i generalnie ciężko jest obarczać mieszkańców coraz nowymi świadczeniami czy daninami na rzecz gminy.
Również przeciw uchwale zmieniającej stawkę był radny Maciej Goszczyński. Tłumaczył to faktem, że jest to już kolejna podwyżka.
Niedawno został zmniejszony harmonogram odbioru odpadów, nie zmieniając tak naprawdę ceny.
Jednocześnie zasugerował pomysł na zmniejszenie lub zatrzymanie podwyżek. Jest nim?
Utworzenie własnej spółki komunalnej, która będzie zajmowała się odbiorem odpadów komunalnych, dlatego że jak pokazuje praktyka, te miasta, które postąpiły w ten sposób, ten odbiór mają o wiele tańszy.
Burmistrz Maciej Żebrowski zwraca uwagę na udział ceny za odpady do wysokości płacy minimalnej.
Jak było kiedyś 1, 1,5, około 1,5%, dzisiaj mamy 0,8%. To generalnie znaczy, że dla naszego mieszkańca śmieci stosunkowo w udziale są trochę tańsze niż były w 2-3 lata temu.
Za projektem zwiększającym stawki za wywóz śmieci głosowało 14 radnych. Przeciwko było 6. Jedna osoba wstrzymała się od głosu. Nowe stawki będą obowiązywać od nowego roku.